I powtarzam jeszcze raz, prezydent się nie musi ze wszystkimi zgadzać, ale kiedy są te reprezentatywne grupy społeczne, a były w ciągu ostatnich pięciu lat, i to często, było ich niemało. Byli to ludzie, którzy domagali się choćby referendum w sprawie podwyższenia wieku emerytalnego. Mieli ze sobą ponad półtora miliona podpisów w Warszawie. Nie było dla nich czasu.
I ludzie tego nie chcieli, a prezydent to zrobił. Komu służył? Komu służył? Służył narodowi, społeczeństwu, czy służył interesom swojej grupy politycznej, która taki plan lansowała? Dla kogo? Będzie trzeba ustalić, dla kogo on był lansowany i kto tak bardzo tego chciał.
No ale pytam, co was pchnęło tutaj? I słyszę to samo, co słyszę w kraju. No nie było perspektywy, nie było szans na pracę. No największym pracodawcą był urząd u nas w miasteczku. Gminy, starostwo. Nie było miejsc pracy, pensje marne. No, co, skończyliśmy studia, co mieliśmy zrobić? No, zabraliśmy i pojechaliśmy. No, tu byli znajomi, pierwszą, pierwszą pracę to pomogli. Najpierw ja pojechałem, mówi mężczyzna, potem mówi żona dojechała, a niektórzy mówią, na miejscu się poznaliśmy, pobraliśmy się. A na spotkaniach przychodzą do mnie rodzice i mówią, no trzy córki mamy, wszystkie trzy wyjechały, wszystkie trzy za granicą. Wnuki widujemy dwa razy na rok. I ludzie płaczą. Naprawdę. Płaczą. I dlatego ja mówię, dziś jestem przekonany, że najważniejszym zadaniem rządzących, najważniejszym zadaniem polityków w Polsce na przyszłość jest odbudowa polskiej gospodarki. Nie ma dziś zadania ważniejszego, bo w moim przeświadczeniu to jest być albo nie być naszego kraju i naszego społeczeństwa na najbliższe dziesięciolecia. Bo jeżeli ta sytuacja, Państwo znacie dokładnie ten problem, bo tutaj pewnie emigracja na wyspy też jest popularna, ale większość jednak wyjeżdża do Niemiec i tam szuka swojego szczęścia, no jest stosunkowo niedaleko, tak? Ale nie pracują w Polsce. I rzecz cała polega też na tym, nawet jeżeli są tymi dojeżdżającymi, że na weekendy wracają do domu. Ci z Anglii to nie robią w ten sposób, ale ci, którzy tutaj bliżej, gdzieś kilkaset kilometrów, to, to dojeżdżają w piątek, prawda, droga zatłoczona od granicy. Widziałem to. Widziałem to, proszę Państwa, pod Szczecinem, jak ludzie wracali. Odkąd tam upadły stocznie, tysiące ludzi Wcześniej też już, ale po upadku stoczni to już w ogóle gremialnie wszyscy pracują w Niemczech. I autostrada wieczorem w piątek jest zatłoczona, ta, która prowadzi z Niemiec do Szczecina. Myślę, że tutaj jest tak samo. Tylko że jest jeszcze jeden w tym problem, chociaż to na szczęście nie jest do końca rozbicie rodzin. Kiedy pięć dni w tygodniu nie ma ojca rodziny czy, czy, czy mamy, a, ale, ale chociaż na weekendy są. Problem też polega na tym, że oni pracują na rzecz innych społeczeństw. Budując swój dobrobyt i swoje szczęście, pracują na rzecz innych państw. I żeby była pełna jasność, żaden polityk w Polsce nie ma prawa mieć dzisiaj do nich pretensji. Żaden. Dlatego, że w Polsce rzeczywiście oni nie mają warunków do tego, żeby mogli godnie i normalnie żyć. I dlatego mówię, że to jest wielkie zadanie. Ale żeby to zadanie mogło być wykonane, najpierw potrzebujemy zmiany. Nie zmiany Polski, potrzebujemy zmiany władzy. To jest pierwsza rzecz najważniejsza, która musi się stać.